Witam wszystkich. Przygotowanie pod natysk gładzi. Sufity zazbrojone, rozbrojone, taśmy amerykańskie powklejane, okna zabezpieczone, odkurzone wszystko. Sufity już były gruntowane na etapie powieszenia ich, żeby się nic nie stało. Tu musiałem obniżyć wszystkie naroża, bo patrzcie na to, jak będziecie robili. U mnie w projekcie było 2,15 bodajże na gotowo. Po co? Nie wiem. 2,10, żeby było na gotowo bez podłogi. Jak podłogę macie centymetr, jak będzie u mnie, to 209. Standardowa futryna, najtańsza, nie ma co się, że tak powiem, wykosztować na nic droższego, no bo to tylko drzwi, tak? Ściany są wyszlifowane, odpylone. Tu wszystkie pomieszczenia, tak jak mówiłem, sufity są już zagruntowane wcześniej. Ściany się prysnę tylko zwykłym gruntem, mam tu Mapeja grunt i Unigrunt Atlasa. To nie musi być głęboko penetrujący, no bo to tylko jest podgładź. Nie ma potrzeby. To nie są jakieś, to nie są tak jakby gładzi szlifowane, że będzie się paliło. Tu problemu z tym nie ma. Więc tyle. Gruntować będę klasikiem 395 na dyszy 514 chyba to jest. Ta 514 FFLP na małym ciśnieniu z clean shotem, przedłużka 30 centów. No i lanca 0,7, bo to wąż sztywny zawsze wygodniej. Co poza tym, to mówię, to będę w tym tygodniu już pryskał na gotowo. Z innych rzeczy tylko zamontowałem stację do uzdatniania wody. Ceny są masakra. 4000. 4000, żeby mieć miękką wodę. Z pompą jak zwykle wciąż nie jest skończona. Bo elektryk, jak to się mówi, no tutaj nie będę wulgarny, no ale nie wywiązuje się z tego, co miał zrobić. No i nic nie poradzimy. I tyle. Biorę maskę. Jakieś timelapsy wam pokażę. I tak samo jak będę już natryskiwał gładź, to wam pokażę, jak ja to robię. No i tyle. Wszystko zagruntowane. Jednak to jest przyjemność agregatem, bo to Ile to mogło być metrów? Ze 400, może ze 300 metrów. 300 z groszem. No 4 sypialni, korytarz, no trochę pomieszczeń jest, tak? Po podłodze 100 metrów plus ściany razy 3. Mniej więcej razy 3 się liczy, więc około 300 metrów, tak? Pół godziny, robota skończona. Zaraz tylko na szybko umyć agregat. Ale go nawet dokładnie jakoś tam wybitnie myć nie będę, bo biorę go na robotę za parę dni. To tylko zaleję płynem, żeby tam się nic nie stało i tyle. I tak jak mówię, posprzątam to. Czwarta godzina z groszem, czas do domu. Rano przywożę Marka. I tyle. I nie wiem co najpierw. Chyba najpierw sufity sobie prysnę wszędzie. Bo sufity i ściany to zawsze jest problematyczne, zwłaszcza na jedną osobę. <coughs> Czy się pyli. Tu patrzcie, jak widać, gdzie był słup. Kurde, też wymyślają w tych projektach, nawalą wszędzie zbrojenia jakiegoś słupów, tu słup, tu słup. Nie wiem po co, na co, no ale widzisz, tak to jest. I tyle. No i dzisiaj tyle. Pozdro.